O Jezus Maria, dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, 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 jeszcze raz.
Siema.
Witam, znaczy tu para absurdu, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, cel dzisiaj jest bardzo ważny, ponieważ jak już powiedzieliśmy, często jest tak, że Klaudia choruje, ja nie mogę sam i pomyślałem, że fajnie było mieć pomocnika.
Do streamowania, nie?
Dokładnie, moi drodzy. I teraz tak, pomocnik. No, ja się nie będę przed wami krył, to jest pomocnik, na którego liczę, na którego pomożecie mi się złożyć. To jest robot humanoidalny, oferta niebagatelna, ponieważ 13% zniżki dokładnie Black Friday ze 115 zł zbieraj na Roberta, tak.
Taki Black Friday.
I będzie para absurdu z Robertem.
Nie mogę, zbieramy na Boberta. Zgadza się, bardzo...
<laughs> Ej. Wyobraźcie sobie, nie ma Klaudii. Klaudia gdzieś leży, powiedzmy się leczy, a ja z Bobertem sztuki walki ćwiczę.
A ty z Bobertem tańczysz.
Ja z Bobertem breakdance.
Bobert robi to wtedy.
Ja z Bobertem gram w krzesła.
Ej, Bobert wygląda jak o wiele lepszy streamer niż ja.
Nie? <laughs> I patrz, jak go mogę złożyć.
I patrz, jak go można złożyć!
Patrzcie, co Bobert dla was ma. Bobert chodzi. Bobert porusza się lepiej niż ten pan z tyłu. To...
Patrz, jak on kręci dupą w ogóle.
On kręci tak, że mnie zahipnotyzował. On mnie wciąga do tego. To jest jak tornado dla moich zmysłów wizualnych.
On ma soniczne bułeczki.
A, chcę wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Ja ostatnio wchodziłem, bo tak pomyślałem, kurczę, fajnie by też było dodać nową kategorię naszych livestreamów, Discordzik. I wchodzę na Discorda, a tam wieje, nie powiem czym, no wieje siusiakiem.
Wieje nudą.
Proszę nie obrażać. <laughs> Nie, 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 ja was kolautuję zaraz. Bo wy na tym Discordzie rozpasaliście się jak świnie. Jak w świnie w Minecrafcie.
Czy ty nie przesadzasz trochę, Mateuszu?
Nie, zresztą zobaczysz zaraz, co oni sobie wymyślili. Przepraszam. Dobra. I teraz tak, mordeczki, patrzcie, nie?
Dobra, no pokaż, że wieje siusiakiem.
Patrzcie, wchodzę sobie na fanarty. Ostatni fanart, przepraszam. Trójca, Liga Para Absurdu. W ogóle my jesteśmy przez nich nieszanowani.
Nieszanowani.
Lewy, Keks, Kosogłos. Tu się w ogóle zrobili, wiesz, nowe wybory.
My, twórcy.
Gdzie ostatnie coś o nas? Coś ostatniego o nas? Październik, 2 tygodnie temu, nic.
<laughs> Wykorzystujemy narzędzia, które dali nam starzy zbrodnia. Zgadza się, wy nie macie prawa być szczęśliwi bez nas. Jakby co, próbujemy skontaktować się z osobami z zaległym bingo, żeby im wynagrodzić te binga, które im zostały. Ci, którzy się już zgłosili, to pomińcie, po prostu i tak czytam listę od początku. Majcisk, Wiktoria, Ashler, Luz, Patra przez Z, Hejka Pixel, Jołpycia, Natalia 333, Daisy, Sasza, Agata 9730, Dead Koloru, Jolamdi, Karla, Agazuzia, Jen Moss, Ani, Ina z innego wymiaru, Bewi, Caryca Katarzyna, Grabarz, Joles, Lewy, Anna, Bajjust, Błażej, Karla, Zozol, Jula, Ifuwax, Patra przez Z, Joli dawno nie było, Ashler, Demon Chillery, Żabcia Mania, ANL, Makolater, Rejka, Anna, Natala, Ruda, Panna Bambu.
No.
Proszę się kontaktować przez naszego Instagrama.
Instagrama. Napiszcie wielkie słowo bingo. Pierwszy temat będzie dzisiaj tematem poniekąd co na TikToku. Ponieważ ostatnio coraz częściej na naszym kanale i gdzieś tam dyskutujemy na temat AI. Trafiłem na takiego fajnego TikToka. Wzięto młodych ludzi, którzy uważali, że świetnie rozpoznają, czy coś jest prawdziwe, czy AI-em. Pokazano im filmy z najnowszych modeli AI, które wygenerowały i ci ludzie mieli oceniać, co jest AI, a co nie. I damy wam dzisiaj dokładnie ten sam case. Macie oceniać, czy to jest AI-em, czy nie jest AI-em. A uwierzcie mi, niektóre z nich nie są takie oczywiste. Dajemy ankietkę. Nie głosujcie jeszcze. Poczekajcie. Ja wiem, że zaraz coś już zagłosuje, ale poczekajcie, nie głosujcie. Ja wam puszczam, nie? To chodzi o to, co jest tutaj na górze. Dobra, jedziemy z tym. Proszę. To jest pierwszy AI, którego widzicie.
Aha.
Wszyscy piszą, tam
Ja już wiem, co to jest. Według mnie 100% AI, dlatego że ja AI poznaję po kilku rzeczach.
100% AI. Tak.
Pierwsze rzeczy są takie, że jeżeli piksele trochę wyglądają, jakby pływały i się łączyły w jakiś sposób, to od razu wiem, że to jest AI, że tak nie działają piksele na prawdziwym nagraniu, a ja tutaj to widzę.
No. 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 Okej.
Drugie, jak ciała są zbyt plastyczne.
No.
Też tutaj to widzę, za bardzo plastycznie się poruszają.
Okej.
I trzecie, tutaj akurat do końca tego nie ma, chociaż po wodzie widać, że jest, jakby rzeczy wyglądały, jakby były puszczone od tyłu i do przodu.
No. To był AI.
Czyli zgadłam.
To tak, pięknie zgadłaś. Jestem z siebie dumny.
Cudownie. Ty wiesz wszystkie, które są, czyli
Ja to oglądałem, więc ja nie będę zgadywać. 20% osób naszego czatu dało się na to nabrać.
Petro Pascal, ludzie małej wiary. <laughs> Dokładnie.
Dobra, macie drugiego.
Okej. Proszę cię, to jest AI 2.
AI 2.
Zbyt plastyczne ruchy i na pasach zbyt pływają piksele i się zlewają. Widzisz?
Okej.
Dla mnie jest to AI 100%.
Wszyscy mówią, że to jest AI.
Twoje zdanie, o.
90% osób zgadza się z tobą.
Okej.
To jest prawdziwe nagranie.
Co?
Tak.
Niemożliwe, że to jest prawdziwe nagranie.
To było prawdziwe nagranie.
Nie, puść to jeszcze raz. Jesienny kasztan dobrze pisze, ale te zebry się tak rozmazują dziwnie. No właśnie. To nie jest dobra kamera, to jest...
No co?
To wygląda jak CGI-owe zebry, no. No to jesteście gotowi?
Jedziemy z filmikiem numer 3. Powódź.
Mhm.
Idzie powódź, płynie woda.
I zapada się most.
Zapada się most.
Gdzieś, co wygląda na oko na jakiś kraj w Azji Wschodniej.
Real. Dużo ludzi.
Macie ostatnią chwilę, żeby zagłosować.
Ta woda rośnie tak dziwnie. No ale wiecie, jak się jednak, jak jest powódź, to woda potrafi w ciągu chwili podnieść swój poziom o 2-3 metry.
No to ja wam powiem, co ja sądzę.
No, dawaj.
Ja uważam, że ten filmik jest prawdziwy.
Mhm.
Dla mnie Nie ma tutaj nic podejrzanego. Nawet ta parasolka wchodzi, ludzie sobie... Nie ma żadnych rozmazujących się pikseli, czegoś nierealnego. Dla mnie to wygląda naprawdę.
To jest AI, moja droga.
To było AI?
Tak, to jest AI. Jakbyście nam nie wierzyli, to jest AI.
<gasps> Szok.
Twórcy doszli do tego, że nawet fajnie byłoby tą parasolką przykryć coś, co ich zdaniem nienaturalnie wyglądało. A z drugiej strony, jak patrzycie na ten most, no powiedzcie mi, on nie rusza się nienaturalnie, to wygląda naprawdę legitnie.
No. To wszystko wygląda super legitnie. Ta woda skapująca. Powiem ci, że jestem w szoku. I wręcz jestem przerażona.
Nie? Patrz, nawet ten obłupujący się tutaj w tym miejscu, moim zdaniem most, no nie ma się do czego przyczepić.
No nie. Zaczynam być przerażona, dlatego że będzie coraz trudniej nam odróżnić AI od rzeczywistości.
Dobra, mamy teraz influencerkę, która pokazuje swój dzień.
O, dobra, ja już wiem. Ja już wiem, ja już wiem. Nie, poczekaj.
Puszczam wam jeszcze raz.
Dobra, to puszczaj, a potem ja będę chciała jeszcze raz to powtórzyć sobie. Dobra, zatrzymaj proszę cię i ja bym chciała sobie go przeanalizować klatka po klatce.
No. Czekaj. Tak. O, <laughs> nie ma, nie ma! To nie jest analizacja, to jest to, co twoje oko widzi, nie?
Ale ja już wiem co. Ja wiem co.
Dobra.
Ja wiem co i chcę tylko to udowodnić. A więc mam wrażenie, po pierwsze, że jak widzimy user-generated content, czyli coś, co wydaje nam się, że zostało nagrane przez osobę, influencera, z automatu trochę wychodzimy z założenia, nie, to pewnie nie jest AI.
Te kolory. No. No. No.
Natomiast jest kilka, moim zdaniem, dosyć dużych hintów, że to jest AI. Pokażę ci, o co mi chodzi. Ten ruch tutaj, który ona wykonuje i ten uśmiech, nikt nie jest w ten sposób, że robi...
No.
Muszę to na głównej pokazać. Ona je tak. Nikt czegoś takiego nie robi. Zobacz, to jest nieludzkie zachowanie. Teraz tak, ta kawa i ta laska cynamonu. Laska cynamonu wygląda, jak była zrobiona w Photoshopie. Tu ruszają się piksele na owocach.
No. No one są aż za bardzo, nie? Ale dobra,
To jest też jak wygenerowane za idealne piksele.
ale pomyśl, oglądasz to jako rolkę na małym ekranie, nie? I no, to nie wygląda źle moim zdaniem. Jeżeli uważasz, że to jest AI, nie?
Nie uważam, że wygląda to źle, ale to jest właśnie ten przerażający moment, w którym my, którzy są chronically online i oglądamy dużo kontentu, ty od razu wiesz, że coś jest z tym nie tak i wiesz, że to jest zrobione przez AI.
No. Tak. To jest to.
Natomiast moja mama, czy moja ciocia, czy moja babcia oglądając to, moim zdaniem nie wpadną na to, że to jest AI.
Tak. Anna Stępska. Właśnie o tym chciałem wspomnieć, że to jest to Uncanny Valley, że my czujemy, że coś jest z tym nie tak, nie?
Uncanny Valley. Tak.
Dobra, ale zobaczymy. Mieliście czas na głosowanie, tutaj dziewczyna sobie wszystko pokazała. Trzy osoby, które były tam ankietowane, powiedziały, że to jest AI.
I 82% z Was także twierdzi, że to jest AI. That's AI.
To jest AI.
No, było łatwe.
To jest AI. To jest jeszcze jedyny problem, mam wrażenie, że AI jeszcze sobie nie do końca radzi z jedzeniem i z teksturami, no.
Z jedzeniem, z teksturami.
Bo na przykład, jeżeli chodzi o te nagrania tej dziewczyny tutaj, język ok, tu język był trochę creepy, natomiast to ujęcie moim zdaniem jest dobre.
No jej mimika przede wszystkim. Tak, to jest dobre.
To też nie jest złe.
Tak.
Te dwa tutaj, it ain't bad.
Tak. Na przykład weź wytłumacz, naszym mamom, mamo, to jest AI i ona, nie no patrz, przecież pani tu je, co tutaj jest niby AI?
No.
I czasami z AI jest coś takiego, nie wiem, czy też to macie pewnie tak, właśnie ten uncanny valley effect, Doliny Niesamowitości, że widzisz coś i ty wiesz w środku, wszystko ci mówi, to na bank jest AI, jesteś o tym przekonany, wiesz, że to jest AI, ale nie potrafisz palcem wskazać, co tutaj wskazuje ci na to, że to jest AI.
Mhm. Mhm.
Jakby ktoś cię poprosił, dobra, ale udowodnij mi, że to jest AI, to nie ma żadnych jakichś błędów w fizyce ani niczym.
No tak, bo to jest to, co my widzimy, a z drugiej strony powiedz mamie, nie mamo, to nie działa.
Tak. Tak.
Keksik, swoją drogą, kokosik, keksik. Bardzo dobrze, że AI sobie nie radzi, nie ulepszajmy go na Boga.
Prawda.
Z jednej strony tak, a kokośniku z drugiej strony pomyśl sobie o tym, znaczy inaczej, nie bronię AI-a. Chodzi mi o to, że przypomnij sobie pierwszy AI z Willem Smithem, który jadł spaghetti. To był absolutny dramat. Ile od tej pory minęło czasu? 2, 3 lata i widzicie, co jesteśmy w stanie wygenerować w tej chwili. Druga sprawa jest taka, że my nie jesteśmy w stanie się od tego odkleić. Nawet w tej chwili wyszukując cokolwiek w Google, wyszukujecie już z użyciem AI. AI wam od razu na samym starcie daje tam podsumowanie waszego pytania, więc niestety będziemy mimowolnie dalej w dalszym ciągu uczyli te systemy AI-owe.
Tak? I od tego się nie da uciec. Wiele osób pisało do nas, o, dlaczego używacie AI i tak dalej. Dosłownie nie da się uciec od używania AI. W tej chwili AI jest wszędzie.
Jedziemy.
Nie podobają mi się już fale.
No. Co powiesz?
Kurde. To jest ten moment, w którym mam ochotę powiedzieć AI, dlatego że jakoś dziwnie porusza się ten rekin, a z drugiej strony może to jest taki wewnętrzny głos, który ci mówi, że już wszystko jest AI.
No. Aha. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony na przykład no ten rekin tutaj dla mnie też jest taki trochę off-putting, że nie wiem do końca, jak na niego zareagować, nie? Bo on się tak rusza tak komputerowo, trochę tak generycznie.
Może być tak. Tutaj nawet widać, że wy trochę macie więcej kłopotu.
To jest prawdziwe nagranie.
<gasps> Ale wiesz co, coś mi z tyłu mówiło, że chyba jest.
Ale 70% ludzi, i teraz nie zmienicie, 70% ludzi było przekonanych, że to AI.
Myślało, że to AI. Tak. Sama w sobie sytuacja jest tak absurdalna, że ciężko by to była prawda, a jednak.
Tylko mam problem z tym, że naprawdę coraz więcej rzeczy się takich pojawia. Tutaj też ktoś pisał o nowym narzędziu Banana AI. To jest nowe narzędzie do generowania obrazów. I w tej chwili jest wyciek pełnej ilości zdjęć, na przykład z planu Avengersów, które nie są zdjęciami z planu, ale wyglądają tak legitnie, że tam wiecie, Tobiego Maguire'a wsadzili Sir Ian McKellena, który raczej nie będzie w tej części grać. I to jest przerażające, bo patrzysz na te zdjęcia i to jest niemożliwe, żeby jakby w nie nie wierzyć.
Niesamowite. Ja też jestem autentycznie przerażona, tak jak wy, na takiej zasadzie, że po pierwsze my zmierzamy w tą stronę, że wszystko będziemy kwestionować. Ja w tej chwili wszystko kwestionuję, wszystko co widzę, bo nie dość, że zawsze kwestionowaliśmy, to po drugie nawet się zastanawiałam, czy nie zrobić kiedyś o tym babskiego wieczoru, ale nie wiem, czy to jest na tyle rozbudowany temat, żeby zrobić cały film o tym.
Mhm. Mhm.
Kiedyś byliśmy w erze clickbaitu, a teraz coraz więcej widzę, zwłaszcza na Facebooku, dosłownie 100% kłamstw.
Mhm.
Że już nie masz clickbaitu, że a, naciągana prawda.
Mhm.
Teraz masz kłamstwo, że ludzie wrzucają zdjęcia z AI i dopisują jakąś narrację rzeczy, która się nigdy nie wydarzyła, albo ktoś tego nigdy nie powiedział. Ostatnio widziałam jakiś post, to jest głupota, co prawda, ale zdjęcie Beyoncé z jakimś innym facetem i Jay-Z patrzące na nich, które wyglądają jak z kamery security camera.
No. Mhm.
I był opis, że tam Beyoncé powiedziała w końcu całą prawdę, jakiś cytat, że tam nienawidzę mojego męża, bla, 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 bla. I tak się zastanawiam, ty, do czego my zmierzamy? To już kiedyś było takie, nie można kłamać, bo ktoś mnie pozwie, cokolwiek się wydarzy, a teraz ludzie się nawet już tym nie przejmują, nie?
No. A propos tego, pewnie część z was, bo to już jest temat, wydaje mi się, bo to był temat, który mieliśmy przygotowany na zeszły tydzień, ale jak już jesteśmy przy AI-u i przy reklamach, to przypominam, że w zeszłym tygodniu była gruba akcja, gdzie jeden z naszych freak fighterów polskich wygenerował swoje zdjęcie z Robertem Lewandowskim i generalnie wrzucił je bodajże po meczu Polska-Holandia.
Mhm. Tak.
Nie chcę przekłamywać, przepraszam, nie jestem na bieżąco z piłką nożną. Natomiast wrzucił z tekstem gdzieś tam, że no po meczu z Robercikiem chodzimy sobie i wykorzystał to jeszcze do reklamy nie do końca legalnych kaset online. Dobra, mordeczki, już wam pokazuję storeczkę. To była... Idź mi z tym. To była storka nagrana przez tego twórcę.
Mhm.
Nie chcę tutaj jakby mówić nazwiskami, imionami.
Kto to był? Mhm.
Jak jesteście domyślni, to zobaczycie, nie?
Ta strona, którą ten typ reklamował, jest w Polsce nielegalna. No to już w ogóle super.
Tak, i teraz wchodzicie na storki. Po wczorajszym meczu poszliśmy z Robertem się odprężyć i macie po środku piękny linczek. Oczywiście zdjęcie wygląda jak AI na maksa,
No ale mimo wszystko jest to wizerunek Roberta Lewandowskiego, tak?
ale jest to wizerunek, który jest dość dobrze rozpoznawalny. I oczywiście prawnicy Roberta bardzo enigmatycznie, ale bardzo szybciutko zareagowali i w bardzo prawniczym stylu powiedzieli: spokojnie, my się już tam zajmiemy.
Mhm.
Chodzą plotki, że kolega dostał bodajże, że jest ryzyko, że dostanie 2 miliony albo złotych, albo euro kary.
Wow. Wow. Ja mam jeden apel do was, który sama będę postanawiam w tej chwili razem z wami jako jedno z postanowień noworocznych. Ale jeżeli macie, moim zdaniem, rodziców po 40, co najmniej, jeżeli macie dziadków, którzy korzystają z internetu, mają swojego Facebooka, TikToczka, cokolwiek, zróbcie z nimi takie malutkie szkolenie, co to jest AI, jak sprawdzić, czy coś nie jest AI, żeby nie wierzyć we wszystko.
Mhm. Mm.
Możecie zrobić ten test, pokazać kilka filmów nawet ściągniętych z TikToka czy z YouTube'a. Zobacz, babciu, widzisz to, widzisz to, jak myślisz, co jest AI, czy wierzyłabyś w to? Bo to może...
Co jeśli mój dziadek ma 39 lat?
To znaczy, Minkach, że nie powinnaś tu być.
Minkach, to ile ty masz? No co najmniej. Moi na szczęście ogarniają.
Wiecie, to jest wszystko fajnie, że dziadkowie ogarniają. Ja na przykład sam do siebie bardzo często mam ograniczone zaufanie, czy coś, co widzę na Facebooku, czy gdziekolwiek, czy będę w stanie rozpoznać na 100%.
Tak.
Jak oglądałem tego TikToka, którego przed chwilą oglądaliśmy, ten cały AI czy nie AI, przed livestreamem się przygotowywałem, to powiem wam szczerze, że ja się chyba w dwóch przypadkach pomyliłem, szczególnie tych AI-owych, bo te realne jakby byłem w stanie rozpoznać, ale na przykład ja się pomyliłem w tej kwestii z tą rzeką.
Mhm.
I dużo z was swoją drogą też. Bo coraz trudniej jest to jakby rozróżnić, więc coś czuję, że naszym osobom starszym, które jeszcze nie do końca mają świadomość, na czym to narzędzie polega, będzie coraz trudniej powiedzieć, nie bierz tego jak za pewnik, bo być może to zostało wygenerowane.
Tak, to taki malutki apel. Widzę, że tutaj piszecie, że niektórzy z waszej rodziny to ogarniają, niektórzy nie ogarniają i nie chcą ogarnąć, bo wierzą we wszystko, więc przynajmniej spróbujcie.
Okej. No.
Temat z AI-em zakończony.
Tak.
Apel wystosowany.
Tak, apel wystosowany.
Zróbcie z tym, co chcecie.
Mordki, jak wam się ten temat podobał?
A co cię to obchodzi?
A co ci to obchodzi?
Swoją drogą, jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, które chcecie, żebyśmy poruszyli na streamie, też możecie nam zawsze podsyłać.
Tak, jeżeli macie jakieś fajne rzeczy, które wam się rzuciły w tym tygodniu, że są popularne albo jakiś viral się z tego kręci, chętnie też się temu przyjrzymy i na to zareagujemy.
Nie?
Jak widzicie, bierzemy od sasa do lasa.
Tak, a tymczasem tak jak Aga pisze, live się kończy, to można puścić znowu podcast Para Absurdu All Day. Bierzcie przykład z Agi.